Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku z serii Reklama kontra Rzeczywistość. W tym tygodniu w tej serii byliśmy już w kawiarni, byliśmy już w szpitalu. Jak myślicie, gdzie zabiorę Was dzisiejszego dnia? Dzisiaj zabiorę Was do Serenity's Spa. Zobaczcie koniecznie reklamę, a my zaraz razem sprawdzimy, czy odbiega ona od rzeczywistości, czy może dostaniemy dokładnie to, czego oczekiwaliśmy. I od razu przy Was ładuję pierwsze uruchomienie, żebyście widzieli, że nic wcześniej tutaj nie robiłam. No i sprawdźmy tak naprawdę, czy dostaniemy to, czego oczekiwaliśmy w reklamie. Słuchajcie, tego typu reklam było sporo. Między innymi też z grą, którą pokażę Wam jutro. Widziałam ją bardzo, bardzo dużo. No tutaj tak naprawdę mamy za zadanie chyba organizację spa i klientów, którzy do tego spa przyjdą. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jestem tylko ciekawa, czy będzie to w ten sam sposób wyglądało, jak na reklamie. Zobaczcie, mam pierwsze zadanie dla klientki, która przyszła, usiadła na fotelu, właściwie to ją posadziłam i muszę jej, słuchajcie, zrobić włosy. I to już. I ona teraz idzie tutaj, słuchajcie, zapłacić. Więc ja do niej biegnę, kasuję pieniążki i mam kolejną klientkę, która chce iść do spa. Czyli ja tym spa, słuchajcie, muszę zarządzać. I muszę realizować wszystkie zadania. Ok, czyli jak na razie wygląda to tak samo. Znaczy tak samo, no wiadomo, grafika się różni, ale zadania do zrealizowania chyba są podobne. Teraz muszę iść tą panią rozliczyć, a to wszystko jest, słuchajcie, na czas. Widzicie, że tam taki dymek się przesuwa, znaczy ten taki zegarek się przesuwa i pewnie jak on dojdzie do końca, to już usługa nie będzie mogła być wykonana, no i wtedy z automatu tracę klienta. E, więc trzeba, słuchajcie, kuć żelazo póki gorące. Tutaj przyszedł klient aż na dwie usługi, więc szybciutko musimy lecieć do niego, jeszcze zrobić mu masaż po obcięciu włosów. <clears throat> No i dzięki temu, słuchajcie, on nam tutaj sporo zapłaci. Widzę, że mm, ta osoba, która e, tym salonem zarządza, chyba wie, jak to wygląda w rzeczywistości, bo strasznie biega za tymi klientami. <clears throat> Patrzcie, mam kolejny level. I moim zadaniem jest uzbieranie stu dwudziestu e, banknotów. Mam, słuchajcie, kolejne zadanie do zrealizowania, czyli dawanie klientom napoju.
Patrzcie na to, tu się zaczyna robić hardcore teraz, bo ci klienci, słuchajcie, no napływają niesamowicie szybko. Dobra, tamta czeka na to obcięcie włosów i ja nie zdążę chyba tego zrobić. Dobra, na ostatnią chwilę zdążyłam. Ta czeka na masaż. Tamta zaraz sobie pójdzie bez zapłacenia? Ej, no czemu tam nie mogę do, podejść do tej klientki? Nie, no tutaj to już jest, słuchajcie, hardcore. A, czyli tutaj lecą takie trzy. Dobra, już wiem, o co chodzi. Czyli to nie jest tak, że jak to pierwsze kółko przeleci do końca, to już odpadamy. <clears throat> Tylko jest najpierw zielone, potem jest żółte, a dopiero później jest, słuchajcie, ee, czerwone. I wtedy już jest katastrofa. Dobra, moja klientka chce iść tu. Niech ta klientka chce, słuchajcie, jakiegoś napoju. Nikt nie chce napoju? Dobra, teraz szybko biegnę tutaj, bo tamten klient już przysz- przyszedł na masaż, a ja dopiero ten masaż wykonuję tej klientce. Idę szybko, słuchajcie, je podliczyć. Tego kładziemy. Lecimy mu masować plecy. W międzyczasie tą sadzamy tutaj. Ona chce napój, więc szybko jej go przyniosę. I zaraz tego podliczymy. Jak go podliczymy, to polecimy jej obciąć włosy. Ale tempo tutaj jest, słuchajcie! <clears throat> No nie wiem, czy w rzeczywistości aż tak tu to wygląda, że słuchajcie, dziewczyny, które mają, dziewczyny nie tylko, osoby, które mają takie salony, e, mają aż taki ruch, żeby tak biegać między poszczególnymi klientami, no nie sądzę. <clears throat> Chyba że w jakimś takim gorącym okresie, nie wiem, przed wakacjami, przed świętami, może tak się dzieje. Okej, mamy kolejnego klienta, który chce iść na fotel fryzjerski, więc od razu lecimy go, słuchajcie, obciąć. Znaczy obciąć to źle zabrzmiało, przystrzyc. Tą kładziemy na masaż, tego idziemy rozliczyć. Ta chce napój, więc lecimy do niej z napojem. Ta chce tu, ona chce być przystrzyżona. Ta chce być pomasowana. Oj, źle, w złej kolejności to zrobiłam. Ale to nie szkodzi, myślę, że będzie ok. Dobra, teraz podliczymy obie te panie i myślę, że zdążymy na spokojnie do pana na strzyżenie. <clears throat> Nawet jakieś kombo się udało zaliczyć. Ok. I to już? Ekstra! No dobra, wygląda na to, że te <clears throat> pierwsze levele są takie w miarę znośne. Ehm, chociaż przez moment miałam takie małe zamotanie, ale wydaje mi się, że już teraz jest ok. Patrzcie! W końcu to, o czym pomyślałam przed chwilą. Mamy pomoc w postaci kolejnego e, pracownika. Jest to Julian i jest new hairstylist, czyli mamy, słuchajcie, fryzjera, który nam pomoże. No i teraz w tym momencie myślę, że damy sobie radę. Mm.
Trochę mnie zasuszyło, słuchajcie, musiałam się napić, <clears throat> bo zaraz bym, bym wam tutaj się zachrząkała. Ej, no to fajnie, czyli Julian zajmie się tymi tutaj, em, no, fryzjerskimi sprawami, a ja się zajmę, słuchajcie, masażem, no i ekstra. Ach, on też chce jeszcze na masaż. To idziemy sobie podliczyć tą panią i zwalniamy łóżeczko. Dobra, następna pani do fryzjera. Nie wiem, czy ja się jeszcze bardziej wtedy nie zamotam, wiecie? <clears throat> Ale chyba nie. Dobra, następny pan do fryzjera. Pani na masaż. Lecimy jej robić masaż. I w tym czasie, a, czyli okej, Julian tylko i wyłącznie obcina, on się tam nie rusza, a ja jestem od rozliczania tych klientów i od masowania ich, więc okej. Ale szybko poszło, słuchajcie, z nim. Ej! Otworzyliśmy jakiś kolejny poziom. Complete this level to win a key. <clears throat> Okej, tutaj już mamy troszeczkę gorsze zadanie, bo nie dość, że musimy uzbierać dwieście monet, to jeszcze zmieścić się, słuchajcie, w dziewięćdziesięciu sekundach, więc tutaj tempo musi być naprawdę zabójcze. Dobra, pani chciała się napić i leci do Juliana. Pan chce też do Juliana. Dobra, no to szybki temat. Ja tutaj panią od razu podliczę. A, pani chce jeszcze na masaż. Dobra. Okej. Dobra, podliczymy te dwie osoby. Tutaj pani od razu idzie tu. Pan idzie na masaż. I w międzyczasie ich podliczymy zaraz razem. Pani do fryzjera. Dobra, monety mamy. I chyba, słuchajcie, zadanie będzie zaliczone. Bo monet mamy nawet więcej. No i dzięki temu, słuchajcie, zdobyliśmy kolejny klucz. I w siódmym levelu też mogę zdobyć kolejny klucz i dostanę jakiś prezent, więc mam nadzieję, że uda nam się dojechać do tego momentu. Teraz musimy obsłużyć aż czterech klientów. Zobaczcie, doszedł kolejny fotel, więc ten czas oczekiwania, mm, znaczy czas oczekiwania, miejsce dla oczekiwania jest, jest większe. No ale wiadomo, że ten czas tak szybko leci, że oni nie mogą za długo tam siedzieć. Dobra, słuchajcie, ona tutaj sobie podlicza od razu wszystkich. Kolejna pani do fryzjera, pani na masaż. Dobra, podliczymy go i tą panią damy tu, tą panią idziemy masować. <clears throat> Dobra, obydwoje wychodzą, więc już będzie zadanie zaliczone. Jest. Nawet pięciu klientów. No i mamy klucz i zobaczymy, co będzie tutaj w tym skarbie, słuchajcie. Co to będzie za prezent?
dziesięć diamentów. A do czego one mi się przydadzą? Tego nie wiemy. Okej, patrzcie. Tutaj za pieniądze, które mamy zdobyte, możemy też upgrade'ować rzeczy, które mamy. Czyli na przykład łóżko do masażu może mieć jakieś dodatkowe miejsce, nie wiem, do, do, yy, do położenia głowy. E, jakieś olejki do masażu. Hair, haircut station, czyli to miejsce, w którym e, nasz fryzjer strzyże, może mieć, słuchajcie, dodatkowy asortyment. Lepsze nożyczki, lepsze jakieś tutaj grzebienie i tak dalej, czyli ten cały asortyment może się zmieniać. Potem widzę smoothie maker, czyli jeszcze oprócz tego napoju, który do tej pory mamy, jeszcze może być smoothie. Słuchajcie, no tutaj widzę, że naprawdę można tego sporo rozbudować. Mm, I jakby mój, mój ostateczny rozrachunek, jeśli chodzi o ocenę tej gry, jest taki, że, że jest okej, słuchajcie, jest, jest no prawie tak samo jak obiecano mi w reklamie, e, ale nie ma tutaj zbędnych reklam, w ogóle nie było ani jednej reklamy podczas całego tego grania i nie było innych zadań, które miałam do wykonania, których wcześ-, o których wcześniej nikt mnie nie poinformował, więc jestem na tak, jeśli chodzi o tą grę. E, I myślę, że jeśli będziecie chcieli, to chętnie do niej wrócę. Także oczywiście to już zależy od Was. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. E, jak zawsze widzimy się o osiemnastej, w weekend widzimy się o dziesiątej. No i co? Zostawiacie kciuka do góry. No i widzimy się jutro. Miłego dnia. Pa, pa!